Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Kowal. No i moi drodzy, to co się dzisiaj w odcinku wydarzyło, to ja jestem sam w szoku. To jest normalnie hit w Lidze Mistrzów, ale wy to sami musicie obejrzeć, bo powiem wam tak, jest Real Madryt, jest Borussia Dortmund, to są faworyci do wyjścia z grupy, a to co się dzieje, to ja jestem w szoku. Ale to nic, zapraszam was do oglądania. A więc w dzisiejszym odcinku dzisiaj będziemy podejmowali słynny Real Madryt i, że tak powiem, możemy przejść sobie na spokojnie do konferencji przedmeczowej, bo wszyscy są, dziennikarze się zastanawiają, jak my z Realem Madryt wygramy.
Thank you everyone for coming. Can we take your seats and we'll start getting the questions in now.
I pierwsze pytanko. Czy dzisiaj przyjdzie wygrana? Eee, będzie trudno, no niestety, to jest prawda. Co mamy za kolejne tutaj pytanie? Czy treningi będą wyglądać inaczej? Mamy dobrych graczy. Wasz zespół ostatnio słabiej gra. Udało się ustalić przyczynę tego stanu? Nie mam wytłumaczenia. No cóż, możemy tu więcej powiedzieć. Koniec tych głupich pytań, że tak można powiedzieć.
Okay, we are out.
Gramy ze wielkim Realem Madryt we Wrocławiu. O cenne trzy punkty. O, już oczywiście Valverde. Świetnie, Pazdan zatrzymał go. Na spokojnie, Gumny. Poszukajmy kolegów. Żuchowski. Świetnie.
Nie wiem, co mam zrobić. Krzysztof Piątek, czy oddać strzał? Świetnie zabawione. Eee, no gońcie go! Eden Hazard zatrzymany przez Pazdana. Harry Kane, Harry Kane! No i niestety od trzynastej minuty jeden zero, ale nie dla nas. To niespodzianka. No niestety jeden zero. Jobocha. On jest strasznie szybki. Koledzy, gdzie wy jesteście, bo idzie wrzutka. A i chciał zaskoczyć Courtois. Rodrigo, Harry Kane. Rodrigo, nie byłeś na spalonym czasem? No, Grabara. Ajajajajajajaj, moi drodzy, ajajajaj. To by był wielki sukces, jakbyśmy strzelili bramkę Realowi. Większy sukces by był, jakbyśmy wygrali. Taki mały zespół z Polski wygrywa z Królewskimi. Oj, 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 Rodrigo ma szansę. Ależ. Powalczmy, nie bójmy się. Jeboj, ojo. Za słabo, żeby zaskoczyć Courtois takim strzałem. Ale grunt, że próba była, statystyki się liczą. Ja pierdzielę, z kim nam przyszło się ku... Oj, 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 Rodrigo. Ta jest. Spotkanie, no nic, jesteśmy skazani na łomot. Ale jak dwa zero na razie, to nie ma, nie ma tragedii. No za bardzo nic i tak też nie pokazaliśmy. Świetnie Dembele wyrolował. Przełożenie. Krzysztof! Gol! Krzysztof Piątek! Ważną bramkę dla nas. I to nie, by, nie z byle jakim zespołem. Piąta bramka łącznie Krzysztofa Piątka.
Czyżbyśmy się trochę obudzili teraz w tym momencie? Lejwa, Dembele, Dembele, aj! Chciał dobrze go przelobować. No gdzie przy takim, kurde, wysokim bramkarzu my będziemy do, skakać do główki? Uwaga, niestety nie doszli do tej piłki. Olsen. Nikolo Zalewski, Krzysztof Piątek. Nie wierzę! Do remisu doprowadziliśmy. Nie ma co się bać, trzeba grać swoje. Odważnie Dembele tam na prawym skrzydle szarżuje. Grabara wyjdź, świetnie. Wyjazd. Jeszcze jeden gol by nam się sprzydał. Może teraz? Aj, odskoczyła, dobijmy to! Oj, dobrze, była próba. Eden Hazard dostał piłkę, Eden Hazard nam tu ucieka. Świetnie, walczymy. Super, możemy wyjść z jakąś kontrą. Krzysztof Piątek. Pięknie coś nam wychodzi w końcu. Jesteśmy na fali po tym remisie chwilowym. Ile sędzia doliczy? Zaczynamy trudne spotkanie z Borussią Dortmund w Lidze Mistrzów. I już Kamada za, ruszył tu na naszą bramkę. Kurde. Ehe, gościu, my mamy Pazdana. Cyk, cyk. Ojoj. Ofensywnie wahadłowi trzeba dać. Uwaga. Grabara, świetnie, ale tu nikogo nie ma przy Kamadzie. Ej! No i się zaczyna tu prowadzić. Już dyktować nam warunki. No dobra. Tylko że Real to samo robił i w końcu z nami zremisował.
Uwaga. Brat Hazarda. Hazard. Chuj, ojoj. Grabara, interwencja teraz życia to było. A i zapomniałem, żeby nie, pocie- nie, nie chwalić zawodników, bo za chwilę się coś może wydarzyć złego. Ojoj. A i wsadził te przeszczepy swoje. Ajajajajaj. Kurde molle. Dobrze jest, gumny. W głupi sposób tracimy to wszystko. Patrzcie na Dembele. On ruszył do pomocy. Świetnie, Dawidowicz. Może tą stroną? Kurde skur... Ach. Może... Aj, taki słaby strzał. Chciałem powiedzieć, że może to jest to. Ale już widziałem, jak ten strzał został oddany. Z łatwością Piątek przeszedł tą obronę. Co tu się dzieje w, w tej Lidze Mistrzów, to ja nie wiem. Dwa zespoły faworytami powinni tu robić, o właśnie, Kamada. Jakaś zwiecha teraz poszła, że on tak sobie przeszedł sam zawodnikiem jednym. No, tam był faul. Tak.
No, zabrzmiało to groźnie. Ty, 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 ty. Dobra, chodź Jóźwiak. Bo tu się robią tarapaty jakieś dziwne. Udało nam się to wywalczyć. Ło, wystraszyli gołębie. Dobra, jedziemy, szybko. Kończ to, panie sędzio, bo to jest normalnie hit w Lidze Mistrzów. Świetnie Grabara, wyjazd. Brawo, panowie, mamy kolejny punkt.